Siemaneczko, ja jestem Dresik, a to jest trzeci odcinek ze Skywarsów na moim kanale. Dzisiaj jest event, bo wszyscy gracze dostali Super V I P na dwa dni. Z racji tego kupiłem sobie parę itemów stałych i zaprezentuję wam je na pierwszej arence, więc lecimy. I już, już widzimy się po krótkim cięciu na pierwszej arenie. I ja już może bym poleciał szybko do następnego gracza, żeby mieć szybkiego killa. Więc lecimy do następnego gracza, żeby go szyb-, szybciutko zabić. On chyba wyszedł z gry, bo go nie widać. No, wyszedł, tak. No to niestety nie. Uciekł nam, ale o, oto są moje przedmioty stałe, które zakupiłem sobie dzisiaj. Z racji tego, że je, jest wszyscy ten, dali voucher na Super V I P na dwa dni z racji tego, że są wakacje na serwerze CraftGames. Włączyliśmy teraz Super Ninja, żeby on nas nie widział, a my moglibyśmy szybko go zabić. Więc zakładamy szybko, co on tam miał i lecimy i spróbujemy namierzyć kolejnego gracza. Zostałem tylko z jakąś Sandrą, no nie wiem, czy to chłopak, czy dziewczyna. Napiszcie mi w komentarzach, możecie. I dwadzieścia jeden metrów ode mnie. To ona chyba jest na środeczku, tak mi się zdaje. Polecimy na środek. A nie, jednak nie. Mamy jeszcze super skoczka, więc możemy szybko do niej przejść. Do niego. I pierwsza ranka wygrana. Więc widzimy się na kolejnej. Cześć! Już jesteśmy na bodajże drugiej arence. Szybko zbieramy skrzyneczkę. No i tak. Tam chyba też znowu nikogo nie ma. Są tylko cztery osoby, więc może poczekamy na itemy, nasze itemy stałe. Skoczymy sobie na drzewko. Już mamy nasze itemy.
I pójdziemy trochę do góry. Nie lubię tego sposobu, ale jak trzeba, to trzeba, żeby tepnąć się naszą perełką. A gdzie on jest? Aż... A, jest tutaj. Już do niego idziemy. On się jakoś zamurował? Szkoda, że nie mam sikiery. Ani żadnego kilofu. Hmm. Możemy szybko zrobić kilof drewniany. Ale to szkoda, że ja rozumiem właśnie takich graczy, którzy, którzy tak, no po prostu się tak budują, nie? Musimy się szybko wydostać, bo się utopimy. Wspomnianka, co tam? Może jakoś bokiem tu wyjdziemy, bo nie możemy wyjść. O. I tutaj... No i mamy pierwszego killa. Gdzie jest następny gracz? Następny gracz jest gdzieś tam? Tam. Szkoda, że nie mam perełki, tam mógł się od razu do niego tepnąć, ale musi... Tak to mamy tylko super skoczkę, ale zostawię go sobie na później. I jeszcze mamy jak ten mm, super migrę. Czy mamy jakiegoś budulca? Mamy sześćdziesiąt, to dobrze. Teraz trochę podejdziemy, żeby mm, dolecieć do wyspy. Mamy jakieś mieczki? Mamy. Żeby tak się nie budował. No to jest pojedynek. On ma wędkę. Hmm. Kurde. Zbudujemy się jeszcze trochę dalej. Zrobimy sobie tak jak on.
Ściągniemy trochę mu pomysł. Jednak pobudujemy się trochę wyżej. Nie lubię, nie lubię oczywiście tego sposobu, ale jak trzeba, to trzeba. No i oczywiście on nas zepnął. Też mam śnieżki. No i oczywiście musieliśmy przelecieć. No. Spadł? Jest, spadł. Więc wygraliśmy już drugą arenę, więc widzimy się na następnej. Jednak to już kończę nagranie i, i czekajcie na następne odcinki. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i cześć.